Wszystko im wychodzi po prostu, wszystko im wychodzi. Mi nie wychodzi. O, jakaś narnia. No, nie wiem, to jest dzisiaj coś jest nie tak. Uuu! Przed Wami ostatni Mohikanin wśród wciąż produkowanych minivanów. Volkswagen Touran. Zapraszam. Wygląd tego samochodu tradycyjny dla Volkswagena, ostre przytłoczenia tutaj świateł, pozioma, poziomo żebrowana e, osłona chłodnicy, duży znaczek kryjący radar. E, o dziwo w tym <laughs> egzemplarzu nie mamy tutaj świateł przeciwmgielnych, natomiast są światła LEDowe, full LEDy, łącznie z kierunkowskazami, ze światłami długimi. Długość auta około cztery i pół metra, troszeczkę ponad. Super wielkie szyby, potężne, dobra widoczność, charakterystycznie zawinięty ostatni słupek typu C, bardzo szerokie drzwi tylne, przez które możemy śmiało wszystko wpakować. Mocno ucięta tylna klapa, bez żadnych tutaj dziwnych e, przytłoczeń. Niemal pionowy tył, zobaczcie, tutaj gwarantuje to nam dosyć dużą przestrzeń w środku. Światła wydłużone, jak w Passacie kombi, duży znaczek, ale nie ma tutaj jakichś dziwnych przytłoczeń, miejsc, gdzie gromadzi się brud. Tutaj wszystko jest jasne, klarowne. Minusem na pewno jest ten zderzak tutaj wystający, który szczególnie w tym białym egzemplarzu, zobaczcie, jak mocno się porysował. Tu wszystko jest porysowane do żywego plastiku. No i Volkswagen mógł tutaj dać jakąś blendę zabezpieczającą, bo jest to, bo jest to słabe akurat. Co jeszcze? Lusterka, to jest duży, dosyć duży minus w tym samochodzie, bo są strasznie małe jak na minivana. Zobaczcie, to zwierciadełko, to, to jest jakaś kpina, to mogłoby się znaleźć na przykład w Polo, ale, ale nie w takim dużym samochodzie jak Touran. Nawet mój nos nie jest w stanie odbić się w nim zasadniczo dobrze. Powiew luksusu w wydaniu Volkswagena, proszę bardzo. Maska na amorku, nie na jakimś patyku jak w tej poprzedniej Toyocie Verso. Tutaj jest luksus. Oczywiście mata tradycyjnie, jak i w poprzednim samochodzie, trochę wisi, ale nieważne. Co do silników, moi drodzy, w tym samochodzie benzyny i diesle, żadnych innych wydumek. Jeśli chodzi krótko o silniki benzynowe, to tutaj były jakieś takie popłuczyny typu jeden dwa, który miał sto dziesięć koni, chyba na koniec wychodził w ogóle jeden zero trzycylindrowy. Wyobraźcie, wyobrażacie sobie w takim małym, w takim wielkim samochodzie taki malutki silnik? Tutaj już się znajduje silnik, powiedzmy, że właściwy do tego auta, czyli jeden cztery T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni. Występowała jeszcze wersja sto dwadzieścia dwa konie, troszeczkę słabsza. I ten silnik gwarantuje całkiem dobre osiągi, niewielkie spalanie. Jest to już seria poprawiona tych silników na pasku rozrządu, wyeliminowali te wadliwe łańcuchy rozrządu.
nie pobierający oleju, nie mający jakichś specjalnie bolączek. Na szczycie tej gamy benzynowców był jeden osiem T S I, sto osiemdziesiąt koni, o takim samym momencie obrotowym. I tutaj taka ciekawostka, tadam! Ten silnik jeden cztery, jak jeden osiem, ma dwieście pięćdziesiąt niutonometrów, mają identyczny moment obrotowy, a to ze względu na to, że tutaj w tym silniku benzynowym występowały suche skrzynie D S G, które maksymalny moment, jaki dys-, jaki mogły, że tak powiem, przyjąć, wziąć na siebie, to było dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. E, tutaj taka jeszcze d-, druga ciekawostka, są takie amortyzatorki, które w razie wypadku e, z pieszym, mm, podnoszą tą górę maski, no i jakby kiedy pieszy wpada na tą maskę, one amortyzują, e, uderzenie. Silniki diesla w Touranku, e, jeden sześć T D I o mocy sto dziesięć sto piętnaście koni, troszeczkę za słaby na, taki, na taką dużą budę, oraz dwulitrówka znana wszystkim o mocach stu pięćdziesięciu i stu dziewięćdziesięciu koni. E, w większości przypadków wychodził ten stupięćdziesięciokonny turbodiesel, tych sto dziewięćdziesięciokonnych było bardzo niewiele. Bardzo też udana jednostka, bezawaryjna, jakoś nie spalająca też większej ilości paliwa. Mm, Jeśli miałbym osobiście wybrać jakiś silnik do tego samochodu, jednak skłaniam się ku temu, który jest tutaj, jeden cztery T S I, i to jest dobry wybór. Wydaje mi się, że nie ma co iść w diesla, jeśli chodzi o tego Tourana. Pozycja, moi drodzy, pozycja. Pamiętacie ostatnio, jak była Toyota Verso, narzekałem trochę na tą pozycję, że niespecjalnie mi ona podeszła. Tutaj jest zgoła inaczej. Zakres regulacji kierownicy jest o wiele większy w tym samochodzie. Fotele bardziej sprężyste, twardsze, z regulacją przede wszystkim podpar-, podpórki lędźwiowej, której w Toyocie o dziwo nie było, z regulacją również wzdłużną zagłówków, przód, tył. Ym, bardzo pozycja ergonomiczna. Zobaczcie, jak daleko się da tutaj fotele odsunąć w tym samochodzie. Ja przy stu osiemdziesięciu wzrostu nie jestem w stanie dotknąć pedału gazu praktycznie w tym samochodzie. Także dodatkowy plus dla Tourana za możliwość regulacji fotela, za pozycję. No i jest tutaj jak w domu. Tutaj wszystko pasuje. Czy jesteś mały, czy jesteś duży, czy jesteś gruby, czy jesteś chudy, czy jesteś Afroamerykaninem, czy jesteś albinosem. Zawsze się w Volkswagenie odnajdziesz. Czy cię obudzą w środku nocy? Nieważne. W Volkswagenie czujesz się zawsze jak u siebie w domu. To jest jego wielki plus. Nawet będąc ostatnim Mohikaninem, odnajdziesz się w tym samochodzie. Volkswagen jest dla każdego, umówmy się. Otwieramy drugi rząd siedzeń. Zobaczcie, jak te drzwi się szeroko otwierają. Jaki wielki otwór tutaj mamy wejściowy. Ilość miejsca bardzo duża. Bezproblemowo się tutaj mieszczę.
Przede mną foteli, stoliki, można je dwupoziomowo rozwinąć. W Verso można było tylko ten poziom poziomy, tutaj można taki jeszcze pośredni, na który możemy sobie tutaj umieścić jakiegoś tableta i sobie oglądać. Dodatkowo mamy cup holdery wciągane. Tutaj są schowki na jakieś, powiedzmy, telefon komórkowy, niewielkie rzeczy. Tutaj jest gazetownik, wielka kieszeń w drzwiach, gdzie możemy umieścić półtora litrową butelkę, a jeżeli nie chcemy butelki umieszczać, to możemy masę tutaj wrzucić śmieci i innych potrzebnych szpargałów. Także tutaj jest miejsca bardzo dużo. Materiały tutaj twardo, tutaj znośnie. Zobaczcie, ile w tym aucie jest miejsca. Moje kolana mieszczą się bezproblemowo. Dodatkowo tymi tasiemkami możemy sobie położyć oparcie i zrobić taką bardziej zrelaksowaną pozycję. Oczywiście wszystkie trzy fotele przesuwają się przód, tył. Tak naprawdę możemy tutaj niesamowicie mocno ten, ten fotel dostawić do przodu. Tego, moi drodzy, nie było w Verso i to mi bardzo przeszkadzało, bo tutaj są chociaż dwa niewielkie, ale są jednak nawiewy na, na, na tylne fotele. Super jest też to, że każdy z tych foteli ma sloty ISOFIX, łącznie z tym środkowym, co nie jest też normą, jeśli chodzi o, o niewielkie minivany. Podłokietniczek, proszę ja Was, elegancka pozycja, wygodna, zrelaksowana. Tutaj co prawda nie mamy w tych e, schowków w podłodze, ale umówmy się, one nie są niezbędne. Ważne, że cała kabina jest wygodna, super się tutaj wygodnie podróżuje i naprawdę jest świetnie, świetnie jest w tym aucie. Teraz zapraszam do trzeciego rzędu foteli, bo takowy jest w tym samochodzie. Pokażę Wam, jakie są tam warunki do podróżowania. Zapraszam. Trzeci rząd siedzeń, bajecznie łatwo podnoszony tymi tasiemkami tutaj. Zagłówki otwieramy. Przestrzeń bagażowa tutaj nie jest za wielka, ale myślę, że kilka toreb miękkich możemy tutaj umieścić. Chodźcie zobaczyć, jak jest w trzecim rzędzie siedzeń. Dostęp jest bardzo prosty. Tu są takie, proszę bardzo. I zaraz zamkniemy sobie tutaj te fotele i zobaczymy, jak to tam wygląda. O, przepraszam tutaj. No i zobaczcie. Tutaj bez problemu się mieścimy. Może nie są to jakieś ultra komfortowe warunki do podróży. Miejsca wydaje mi się, że jest troszeczkę mniej niż w Toyocie Verso, natomiast na nogi jest tu zdecydowanie więcej miejsca. Nie są to pełnoprawne fotele, do podróżowania dla dorosłych, ale wydaje mi się, że naprawdę bezproblemowo tutaj możemy się mieścić na jakieś takie niewielkie, niewielkie trasy. Ogólnie sam bagażnik duży, ustawny i może nawet zmieści się ostatni Mohikanin. Sprawdźmy. O, chyba się zmieści. Zobaczcie, w jakie luksusy ktoś wyposażył tego Volkswagena. Otwieranie nogą bagażnika w Volkswagenie. No i bagażnik. Bagażnik jest w tym samochodzie bardzo duży. Regularne kształty. Schowek przemytnika występuje tradycyjnie, gdzie też możemy tutaj umieścić roletkę. Z ciekawych patentów są takie tutaj w tej przegródce. Ciągamy. Mamy takie separatory, które możemy łamać i na przykład umieszczać je w ten sposób, żeby dokładnie do tego rozmiaru dostosowa-, dostosowujemy je do rozmiaru walizki i ta walizka nam tutaj się nie przesuwa. Także plus dla Volkswagena za ten patent. Jeśli chodzi, tutaj jest o gniazdo dwanaście wolt, tutaj jest całkiem solidny, jeden co prawda, haczyk na zakupy. No i nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłem w Verso o tej oldschoolowej lampce do podświetlania bagażnika, która znajdowała się w tym miejscu. Tu niestety nie mamy żadnej lampki. Jedynym podświetleniem tego bagażnika jest ta tutaj lampka służąca też dla pasażerów trzeciego rzędu foteli. I ona jest słaba, jest wyjątkowo w ba-, bagażniku panuje iście piwniczny półmrok, a że bagażnik jest duży, to tego światła potrzebowałoby więcej. No niestety, jest jak jest. Natomiast jeśli chodzi o, o samą kubaturę, pojemność, to jest wyśmienicie. Jest to bagażnik, w którym można się spokojnie zapakować pięcioosobową rodzinką i tutaj wejdzie i wózek, i dla tatusia jakiś sprzęcik, i dla mamusi jakieś wineczko, i co by tylko sobie wymarzycie. Drugi rząd siedzeń, bajecznie prosty składania, płaska powierzchnia. I co jest ciekawe, zobaczcie, mamy tutaj również składany fotel pasażera. W związku z tym powstaje nam fajna, długa, y, przestrzeń do przewożenia jakichś karniszy, jakiś, e, co tam możemy przewieźć większego jeszcze, dywany, wykładziny, wszystko tutaj wchodzi. Prawdziwy rodzinny minivan. Plusik kolejny dla Tourana. Schowków w tym aucie jest cała mnogość. Począwszy od tych tutaj w drzwiach, gdzie wchodzi spokojnie półtora litrowa butelka. Przechodzimy dalej na konsolkę. Tu jest taki mały schoweczek na jakiś niewielki telefon, jakieś karty kredytowe, jakieś płatnicze. Tutaj na jakieś o, monety, nawet tutaj właścicielka posiada te monety. Schowek ciekawy na desce rozdzielczej, na jej czole. Mięciutko wyściełany, wygodny, fajny, duży.
Tutaj fajna, e, kieszeń z wejściem U S B oraz A U X oraz, e, dwanaście woltów. Wygodne cup holdery, które trzymają naprawdę napój, a nie są tylko jakimiś wnękami nie wiadomo na co. No tylko bo tutaj jest taka siateczka, taka taśma, która, gdzie możemy coś sobie małego włożyć. Tutaj mamy mm, schowek pod, w podłokietniku jest ciekawy, zobaczcie, bo jest w nim taki oto kubełek na śmieci. Możemy sobie tutaj przez całą podróż walić ogryzki, chipsy i inne różne śmieciuchy. Możemy potem to wszystko wywalić i włożyć z powrotem. Schowek przed pasażerem. O Jezu, jak to opada. Pamiętacie w Toyocie? On leciał tak wolniutko, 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 a tutaj po prostu gotowy połamać nogi pasażerce. Eee, jeszcze tutaj mamy wejście, taki, taki, taki odtwarzacz C D, C D odtwarzacz z płytą S D. I pod fotelami pasażera i kierowcy są takie też niewielkie schowki. Akurat miodek jakiś się znajduje, do półtora kilograma maksymalnie mm, mogące przyjąć masę. Czy tych schowków jest dużo? Jest ich zdecydowanie więcej. A, o jeszcze jednym zapomniałem. Zobaczcie do góry. Co my tutaj mamy? Duży schowek na okulary, a oprócz niego jeszcze taki malutki pawlacz, w którym też możemy jakieś tam okulary dla pasażerów tylnego rzędu foteli przewozić. Także schowków w tym samochodzie jest naprawdę sporo. Volkswagen wywiązał się z tego zadania znakomicie i w porównaniu do Wersalki jest tu dużo, dużo lepiej. Znów kolejny plusik dla Volkswagena. Zegary to synonim słowa czytelność, fajne tuby, wygodne wskaźniki, przejrzyste. Wewnątrz jeszcze dodatkowe takie mniejsze, gdzie jest temperatura i poziom paliwa. Wybieranie tutaj menu komputera pokładowego, przełączanie głosu, odbieranie rozmów telefonicznych. Super są te łopatki, zwróćcie uwagę, gdzie możemy ręcznie sobie przebijać biegi, na przykład jeżeli, jeżeli holujemy przyczepę, bądź też jakiejś, w jakiejś mocnej, mocnej górskiej trasie jedziemy, to sobie możemy bez problemu tutaj biegi, biegi zmieniać. System infotainment, taki, taka klasyka też Volkswagena z tamtych lat. Przyciski posiadają każdy jedną funkcję, ściśle określoną, nie są jakieś tam łączone. Dodatkowo ekran jest dotykowy, dosyć dobrze to działa.
Poniżej zestaw wentylacji. Tutaj jest najprostszy, prosty jak budowa cepa z, z, ze zwykłymi przyciskami. Jeszcze jeden ciekawy przycisk, zwróćcie uwagę, tutaj jest zapalanie i gaszenie oświetlenia drugiego i trzeciego rzędu foteli, czyli tutaj z poziomu kierowcy możemy sobie bez problemu zapalić w każdej chwili światełko i zobaczyć, co tam słychać na tylnym rzędzie foteli. Nie ma co prawda tego lusterka dodatkowego, takiego sferycznego, które Toyotka miała i które umożliwiało obserwację dzieciaczków z tyłu, ale umówmy się, że ilość tutaj schowków i ciekawych rozwiązań, naprawdę sprytnych rozwiązań, w stu procentach nam to kompensuje. Także polecam. Podłokietnik jeszcze. Świetny jest ten podłokietnik volkswagenowski. Uwielbiam te podłokietniki. One są miękkie, wyciągają się tutaj na długość. Dodatkowo możemy tam zadać im jakąś konkretną wysokość i ten podłokietnik rzeczywiście jest funkcjonalny, a nie jakieś tam, tak jak w Toyocie było takie, takie, takie dziadostwo, które robiło tylko bing, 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 bing i w ogóle to nie miało żadnego, żadnego zastosowania. Cup holderki fajne, trzymające bardzo dobrze. To jest bezkluczykowy dostęp. W tym miejscu akurat uważam, że fajne jest też to gaszenie z silnika. Bardzo mnie to pozytywnie to wnętrze Tourana zaskoczyło. Właśnie taką prostotą. Volkswagen jako jeden z nielicznych producentów ma taką w sobie umiejętność, taką naturalną umiejętność ze swobodą i wszystko im wychodzi po prostu, wszystko im wychodzi. Jakość materiałów w Volkswagenie uważam, że całkiem ok. Miękki tutaj mamy podłokietnik, tutaj też jest dość miękko. Te wstawki a la aluminium, takie trochę tandetne, no ale powiedzmy takie były czasy, wtedy tak się robiło. Deska rozdzielcza fajna, miękka. No i tutaj niestety już zaczyna być gorzej, bo to wszystko jest twarde. Dodatkowo samochód podczas jazdy dosyć mocno skrzypi, co jest dziwne, no bo to jest Volkswagen, ponoć super ekstra zmontowany, a tutaj jednak to nie, nie znajduje odzwierciedlenia. Naprawdę ta konsola tutaj potrafi wy-, wydawać jakieś takie dziwne, niepokojące trzaski. Tutaj piano black nawalone oczywiście, bo też były wtedy takie czasy. To się rysuje, tu są takie trwałe gdzieś ślady, wszystko jest brzydkie, popalcowane. Nie jest to dobre rozwiązanie. Pokażę jeszcze z tyłu, jak to wygląda. Tutaj, tutaj jestem, w tej, w tej, w tej luce. Tu mamy wszystko twarde, ordynarne. Jakoś strasznie nie skrzypi, ale mogłoby to wyglądać wszystko lepiej. Także Volkswagen tutaj taka trzy plus, cztery minus. Taką bym dał Wam ocenę. Moi drodzy, kilka wrażeń z jazdy tym samochodem. Eee, pokażę Wam, jak ten samochód przyspiesza, jaką ma elastyczność, jakie ma spalanie, jak reaguje na gaz. Zacznijmy może od, e, od przyspieszenia od zera, tam zobaczymy, na ile nam się uda zrobić. E, w normalnym trybie e, drive, niesportowym, zobaczymy, jak ona przyspiesza.
Uważam, że naprawdę jak na tą moc sto pięćdziesiąt koni w normalnym trybie jazdy dosyć dobrze się ten samochód zbiera. Eee, skrzynia D S G akurat w tym konkretnym egzemplarzu przy przebiegu rzędu siedemdziesiąt, tam chyba sześć czy siedemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów, eee, były zmieniane już sprzęgła, gdyż, e, gdyż były takie słychać charakterystyczne piski przy zmianie na wyższe obroty, znaczy na wyższe biegi i w tym egzemplarzu, no niestety przy, przy, przy przebiegu takim niewielkim już te sprzęgła były wymienione, natomiast teraz skrzynia chodzi bez zarzutu. Tutaj możemy wymusić od razu w niej, e, drugi raz podciągając tą skrzynię biegów do tyłu tryb sport. Ona od razu wchodzi na delikatnie wyższe obroty. No i tak jak mówiłem, są dodatkowo łopatki, którymi możemy sobie tutaj te biegi sterować, prawda? Czyli tutaj sobie samym, samemu przerzucamy. Jeżeli chcemy tą funkcję wygasić, dłużej przytrzymujemy prawą, e, prawą manetkę i automatycznie on znowu wchodzi w ten tryb wcześniejszy. Jeśli chodzi o elastyczność, ja akurat nie jestem zwolennikiem skrzyń D S G. Uważam, że one mają jakiegoś za dużego laga i, ta, i ten samochód nie zbiera się tak jak od razu. Ja, tak, od razu tak jakbyśmy chcieli, żeby się zbierał. No pokażę Wam na przykład teraz. Jedziemy sobie generalnie tam koło siedemdziesięciu na godzinę i uwaga, powiem Wam, w którym momencie wklepuję gaz i no akurat teraz nie, bo samochód nas wyprzedza jakiś. Musimy momencik poczekać. Pokażę Wam w tym momencie spalanie tego samochodu, bo to jest ciekawe. E, tutaj możemy sobie podejrzeć. Od uruchomienia no to za bardzo nie patrzymy, natomiast zobaczcie. Auto długookresowo z przebiegu tysiąc sto dziewięćdziesiąt kilometrów ma średnie spalanie sześć przecinek cztery litra. Właścicielka tym samochodem jeździ, generalnie robi dziennie około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów. Większość trasy to jest trasa taka podmiejska z niewielkimi prędkościami, raczej bez autostrad, dróg ekspresowych, trochę miasta. Ale mimo wszystko wydaje mi się, w takim samochodzie dosyć sporym, z silnikiem o mocy stu pięćdziesięciu koni, spalanie sześć przecinek cztery, no tutaj wydaje mi się, że każe nam się solidnie zastanowić nad tym, czy, czy jaka, jaki jest sens kupować diesla w tym momencie. Yy, Niewątpliwą zaletą z tej skrzyni jest to, że ma siedem przełożeń, co pozwala naprawdę na yy, taką jazdę z niewielkimi obrotami przy wysokich nawet autostradowych prędkościach. Yy, no, jeśli chodzi o osiągi, no to tak jak widzieliście, przyspieszenie jest dosyć niezłe. Zaraz jeszcze zrobimy test elastyczności. Sobie przejedziemy tylko tego po tej hopce. No i teraz jedzie nam, jedziemy na przykład na trzecim biegu. Uwaga, wklepuję gaz.
No i jest ta zwłoka niestety. Dosyć długo ta skrzynia nie potrafi tego przełożenia przerzucić na, na niższe. No i jest ten właśnie taki, taki moment zawahania. Nie podoba mi się to w tych skrzyniach D S G. Wolę takie konstrukcje typu e, T E, A T sześć, E T osiem z koncernu e, Citroena, Peugeota. Wydaje mi się, że ta skrzynia jest taka bardziej jakaś responsywna mimo wszystko. Jeśli chodzi tutaj o wrażenia akustyczne z jazdy, jest dosyć cicho w tym samochodzie, ale też nie nazbyt, jednak, jednak generalnie te szumy gdzieś tam yy, opływające ten samochód słychać. Jeśli chodzi o hamulce, no to też nie jest to coś, co ja specjalnie lubię, gdyż przy, nawet przy delikatnym naciśnięciu pedału hamulca, o, od razu ten samochód staje dęba, można powiedzieć. Jest, wiem, że to jest akurat mocno pożądane w nowych samochodach i to pewnie też skraca ogólnie drogę hamowania, natomiast ta reakcja na ten pedał hamowania no nie jest jakaś wybitna.
Moi drodzy, na gorąco. Trzy największe wady tego samochodu to komfort jazdy, tu jest tak średnio, jest trochę do poprawy w tym samochodzie. E, materiały, piano black i ta imitacja aluminium, mm, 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 to nie dla mnie. I wydaje mi się, że cena, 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 która jest tutaj w tym samochodzie potężna. Trzy największe zalety tego samochodu. Silnik oszczędny, dynamiczny, niezawodny. Mm, Druga zaleta, wnętrze wygodne, przepastne, funkcjonalne. Oraz ostatnia, największa zaleta tego samochodu jest taka, że on jest wciąż produkowany. I mój wielki nos mówi, że Volkswagen zrobi na tym jeszcze bardzo dobry interes, że będzie dalej produkował ten samochód.
Nie byłbym prawdziwym influ, gdybym nie poprosił Was o łapki w górę i subskrypcję, jeśli chcecie, żebym moim wielkim nosem wywąchał Wam więcej okazji. Bo pamiętajcie, mam nosa do używek.